Ale...
Dobra.
Wiesz co zrobię? Wyś...
Aslan, dobra, as... S, s, s.
Mam zero... Mam jednego suba. Wysłałem ci zapro.
Zapro, pa, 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 pa.
Nic. Nic tu nie ma.
Putinki z krymem.
Halo? Dani? Co tam odwalasz?
Czekaj, ja idę na forum się dodać do tego, do znajomych.
Aha. Rzeczywiście. Tato! Co? Hehe. Gdzie? Tato, gdzie ty? Co tam odpierdalasz?
Zaproszenie, PlayStation App, zaproszenie, zaproszenie, zaproszenie. I Wertes wieczorny pitu, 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 sritu, gówno, kitu. Tylko czekaj, muszę teraz Aslan dać. Dlaczego gwałcisz to biedne dziecko?
Wow.
<laughs>
Halo, ta... O. Fon mi dzwoni. Idę go odebrać. Może to tatuś dzwoni? Jaki dotykowy?
Ej, powiem ci coś.
Co?
Nie?
No.
I to będzie później. Teraz
Spoko. Tak? Tam.
Aslan. To, to, to.
No. O, bierzesz pistolecik.
Typ treści, kanały. Okej. Okay. Ym, I jak, jakie zdjęcie masz?
Takie ładne.
Ale serio, na really, no nie?
Takie ze swoim ryjem. Takie w chuście.
Y, Putin?
Nie. Takie w tym. W masce, nie w Putinie, tylko w masce takiej chuście.
Mhm.
Daję suba, no. Sara! Muszę dać ci suba! Jest, okej. Uciekamy. Zapierdalamy! Dobra, biegniemy. Au, autko. L D.
He, co tu się robi? Uch, jedziemy. Tu, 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 tu.
Czekaj, bo mi się... Mi się zjebalo.
Tu, tu. Tu, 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 tu. No jedź szybciej.
No i chuj, nie mogę cię kurwa znaleźć.
A ci wysłałem zapro przecież.
Ale na fejsie? E, kurwa, co ja pierdolę. E, na, na tubach? I chcę na tubach.
To jest na tubach.
No, chcę na tubach.
No.
Chcę dać ci suba. Od... Sucharek?
<laughs> Wysłałem ci jeszcze raz zapro. No, ciśniemy autkiem.
Ale nie PlayStation, bo ja to mam już.
To jest na tubach.
I mi chodzi o zaproszenie na tuby.
Czyli...
Czyli... No co, na YouTubach, no nie?
Aha, ale ja nie mam filmików.
Dam ci sub. Aha.
No jeszcze. Dlatego mnie nie znajdziesz na razie.
To czekaj, to wiem, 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 wiem. Musimy zrobić coś takiego. Mm. Czy mój kolega dał mi wiadomość? Czekaj, zobacz, może jednak na PlayStation, bo to jest gówno. Ja pierdolę. Ej, dobra wiadomość. G, F, B, G, F, B, B.
Aha.
To się, to się odpisuje. W, T, F. No wow, wiem, geniuszu, jaki... Yy, znak zapytania. What the fuck? No nie da się inaczej. Dodam, dodam cię. O, Japonek jest. O, Clipper gra w G T A pięć. G T A pięć! O, dodałem cię. O kurde.
Mm.
O, jedziemy.
O, moją wiadomość. Ok. <laughs> Dobre!
No. Uważaj na niego, bo przyjedziesz.
Ja jest in
Patrz, jaki on jest stary.
Śmierdzi mi to coś. Dobra, już mi nic nie śmierdzi. Dobra, śmierdzi mi tu coś. Dobra, już mi nic nie śmierdzi.
A! Shit.
Shit, bitches.
Girls, win! Get out the way! Oh, get out the way! Girls, win. Tato, budź się! Ona kurwie węgorza.
Co zrobiłeś? O, zasubskrybuję. Mam.
No.
Dobra, Stefan.
To ciśnij.
Kurwa. Ja będę robił transmisję z Warframe'a. A gdy dostanę Fallouta, to będę robił z Fallouta często.
Ale też będę robić z Fallouta. Fallout jest spoko. Jak se kupię.
Serio masz Fallouta? Ale czwórkę?
Nie, kupię. Czwórkę chcę sobie kupić. Chodź, idziemy, ciśniemy.
Czekaj, piszę coś. Bardzo... Czekaj, moment, moment. Patrz, patrz, patrz. <laughs> Widzisz ten komentarz?
Gdzie?
<laughs> Napisałem komentarz.
Jaki?
<laughs>
Ej! Autko!
Przeczytałeś?
Nie. O, widziałem.
Czekaj, dam ci suba.
Ej!
Dam ci suba.
Musiałeś mi to napisać tak brzydko.
<laughs> Ja nic subów nie ma, tu panu chodzi, ja nie rozumiem. Mam suba.
Ej, czekaj tu na mnie, ty. No ej! Czerwony, no. Patrz, jak autko się pali.
O dobra, mam. Jedna subskrypcja. Putinki z krymem. That's Alien i ten. O, jeszcze kogoś. Widzę, że lubisz sub subować.
Lubię.
This is Rezi!
Tak. Rezi mnie światło.
O, wiadomość.
Uciekajmy. Bo...
Hmm, hmm. Mój kolega ma G T A pięć i gra w G T A pięć. Ha! Słuchaj, badum.
Podam.
O kurwa.
A, zombie! Uciekamy.
Um,
To jest ten most, spoko. Zapamiętam ten most.
to jest głupie. Stefan.
Zapamiętam ten most. To, to Stefan.
Mój kolega mógłby, mógłby ci dać G T A pięć. G T A pięć. Oczywiście transmisję.
Heh.
A Japonek jest, ale, ale go nie ma tak naprawdę, what the fuck. <laughs>
Nie, nie chcę tego oglądać, nie chcę.
No, Zombie Killers, Polska, sesja gry, imprezy, bla bla, nie wiem. Wiesz, że ja mam społeczność i zaraz cię zaproszę?
O,
Ha.
spoko.
Ja już chyba społeczność. I masz to przyjąć, kup.
Ludzi... Patrz, jak ludziksy idą, no takie ludziksy.
Drax, Evil i Lolo.
Hych.
No. Przejmuj.
O, coś mnie tu zaprosiło. Zaraz wrzucę. Allah Akbar.
Ja znam tego kolesia.
<coughs> Daję suba.
Japonek. <clears throat> Ej, Japonek zazwyczaj no nie jest, ale jednak go nie ma. I to jest taki surprise, motherfucker. Jest, ale go nie ma.
Jej. Nie? A ja teraz tutaj idę, bo tutaj ludziksy mnie prowadzą.
O kur... Impreza, impreza.
Widzisz to, co ludziksy?
Ostatnio była impreza grubego Lola, to też dołączyłem. Japonka była, to ty byłeś też wtedy. Ej, była impreza Leszka. Oni sobie grali w Call of Duty Black Ops trzy, to, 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 to gówno co wyszło i koleś ma tak z Draxem, Evilem, Filthy, Grup, z, gru, z Lolo, no a potem już sobie grałem na takie sesje moje, takie wiesz, no nie?
No.
O kurde. Um, o, teraz uruchomione. G T A pięć, Minecraft, yy, loading.
Jej, jej, Warframe. Jeszcze Warframe. Dobra. Dawaj zagramy sobie może w War Thunder. War Thunder, War Thunder.
Warframe'a? Ej, Warframe'a teraz.
Um, nie, War... Mi się już pobrało Warframe.
Tak? Czekaj, ja sobie sprawdzę, czy mi się pobrało.
Zrób live'a z Warframe'a. Bo ja robię.
Fajnie, mi się jeszcze nie pobrało.
O kurde, telewizor jest krzywy. A ja muszę tutaj przestawić telewizor, bo krzywy jest.
Spoko. U mnie na tubach właśnie trwa live, jest ładnie. Tuby mi to ładnie przyjmują. Jest jeden gościu na tych, na tubach. U mnie. Pozdrawiam cię, przyjacielu.
Słuchawki uratowały mi pada.
Wow.
U. Ale ty, jest nowy bruk. Aha.
No. Jest ładnie. Suń się, ty, no, to. Mam ci zaklepać?
Nasz okres. Pi, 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 pi.
Nie, wypierdzielaj. G- Murzynku, idź. Idź. Idź.
Zaproszenie. The Last of Us.
Idź. Idź, murzynku. Ja cię tu nie chcę.
To co, będziemy grali w Warframe'a, czy w końcu nie?
O, czekaj, to, to, to ja skończę live'a i sprawdzę i później włączę następnego live'a.